Nauczanie domowe. trzydziestego listopada. Księga proroka Izajasza, rozdział czterdziesty dziewiąty, wersety od pierwszego do szóstego. Wyspy, posłuchajcie mnie, ludy najdalsze uważajcie. Powołał mnie Pan już z łona mej matki, od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Ostrym mieczem uczynił me usta, w cieniu swej ręki mnie ukrył. Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną, utaił mnie w swoim kołczanie. I rzekł mi: Tyś sługą moim, w tobie się rozsławię. Ja zaś mówiłem: próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły. Lecz moje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego. Wsławiłem się w oczach Pana, Bóg mój stał się moją siłą. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, bym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. I rzekł mi: to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Bóg mówi: tyś sługą moim. Jest to jasne powołanie już z łona matki. Od urodzenia kształtowałem cię na mojego sługę. I ta służba w końcu ma wymiar walki. Usta jego to ostry miecz. On sam jest strzałą utajoną w kołczanie, ale skutecznie ostro działającą. Jest to druga pieśń o słudze pańskim, tajemniczej i przedziwnej postaci. Cechą charakterystyczną dla tej osoby jest bycie sługą. To działanie, do którego Bóg powołuje tę osobę, to zebranie rozproszonych z Izraela w pierwszej części oraz bycie światłością dla pogan. To druga część. Można powiedzieć, bardziej dla nas rozjaśniająca się nadzieja. Ten sługa pański jest generatorem mocy, powodującym, iż zbawienie dociera do krańców ziemi. I widać, że w Bogu jest pewien plan, pewna strategia działania od narodu do całego świata. Zwraca się przecież ów sługa do wysp i ludów najdalszych, czyli do nas. I mówi o swoich rozterkach, że zużył siły na nic. Mówi o nas.
Z jednej strony o trudności w pozyskiwaniu tych, którzy pójdą za Bogiem, a z drugiej strony o naszych wewnętrznych rozterkach, o naszym myśleniu, że my sami działamy tyle razy, działamy bezskutecznie, działamy zużywając swoje siły. Sługa Pański jest zatopiony w historii. Przychodzi podnieść szczepy Jakuba. Czyli jest to odwołanie do patriarchów, do tego momentu, kiedy właściwie jeszcze nie było narodu, ale był zbiór pokoleń, że to były szczepy, które współpracowały ze sobą. I przychodzi, aby przyprowadzić rozproszonych z Izraela. Odnosi się to do niewoli, do królestwa, które upadło, do deportacji, które nastąpiły. Zanurzony w historii, realizuje zamiar Boga. Jezus mówi do apostołów przecież: idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Nie wstępujcie do pogan. To jest pierwsza misja. Najpierw Jezus chce podnieść Izraela. Chce pozbierać tych, którzy się tutaj pogubili. Dlatego, że ten naród najlepiej był przygotowany do przyjęcia słowa. Sam Bóg działał nad tym, pracował nad tym przez stulecia, między innymi przez to proroctwo. A z tego narodu będą przecież pierwsi głosiciele zbawienia dla wszystkich, czyli apostołowie. Gdyby miało być inaczej, to niepotrzebne byłyby tak długie działania Boga. Niezrozumiałe byłyby wtedy dzieje Starego Przymierza. W tej drugiej pieśni o słudze pańskim rozbrzmiewa strategia Boga, służba. Ten niesamowity dar uniżenia siebie, kiedy Bóg pozwala, by Jego Syn rozwijał się od łona matki aż do ofiarniczego oddania życia. Wzywa nas, abyśmy też nauczyli się takiej służby, od najmniejszych do największych, od domu rodzinnego aż po gotowość ofiary dla innych.
Jest to służba, która oznacza, że ja jestem gotów ograniczyć swoje działanie do tego zadania, tego pola, które mi Bóg wyznaczył. Ale równocześnie jestem gotów włączyć się w tę misję powszechną, aby Ewangelia dotarła aż do krańców ziemi, ponieważ ja muszę nauczyć się służby, ponieważ ja chcę być włączony przez tego, który jest generatorem zbawienia, do rozbłyśnięcia światła wszędzie, od mojego domu aż po krańce ziemi. Pozwól, by sługa Pański, ta światłość świata przeniknęła twoje serce. Pozwól, abyś został posłany, czy to do swojego domu, czy na krańce ziemi. Bądź posłuszny. Wtedy Bóg uczyni cię skuteczną strzałą zaostrzoną. Niech ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.